Efektywne zarządzanie procesami sprzedażowymi to klucz do sukcesu każdego przedsiębiorstwa. Dziś przyjrzymy się, jak system Comarch ERP Optima wspiera ten obszar dzięki zaawansowanym narzędziom do konfiguracji ścieżek sprzedaży. Umożliwia to zoptymalizowanie działań Twojej firmy, co z pewnością przyniesie wymierne korzyści. Na początku warto zrozumieć, że podstawowe elementy konfiguracji ścieżek sprzedaży opierają się na modułach Handel i Handel Plus. Kluczem będą tu także dokumenty handlowe, takie jak faktury sprzedaży, paragony czy rezerwacje odbiorcy. Nie zapominajmy również o prawidłowej konfiguracji kart kontrahentów i towarów, które są fundamentem efektywnych procesów sprzedażowych. Skupmy się teraz na dokumentach sprzedaży. Faktury sprzedaży stanowią podstawowy element tego procesu. Kluczowe aspekty konfiguracji obejmują zdefiniowanie schematów numeracji dokumentów oraz dostępnych form płatności, które powinny być dostosowane do specyfiki Twojej działalności. Warto także wykorzystać automatyzację, która umożliwia generowanie faktur z innych dokumentów, co znacząco ułatwia zarządzanie. Dla firm prowadzących sprzedaż detaliczną istotna jest konfiguracja paragonów. Należy zadbać o poprawne ustawienia fiskalne oraz dostosować formy płatności do specyfiki sprzedaży. Ważnym punktem jest także możliwość przekształcania paragonów w faktury sprzedaży, co ułatwi obsługę klientów biznesowych. Zarządzanie rezerwacjami odbiorcy to kolejny kluczowy aspekt, który wpływa na efektywność zamówień klientów. Powinieneś ustawić odpowiednie parametry magazynów oraz zdefiniować domyślne terminy rezerwacji. Automatyzacja przekształcania rezerwacji w faktury lub wydania zewnętrzne to kolejny krok w kierunku uproszczenia procesu sprzedaży. Przechodząc do zarządzania cenami i rabatami, zdefiniowanie grup cenowych dla różnych segmentów klientów oraz konfiguracja cen w różnych walutach to kluczowe zadania. Dzięki funkcji automatycznej aktualizacji cen w odniesieniu do zmian cen zakupu uda się szybko zareagować na dynamikę rynku. Integracja z e-commerce staje się niezbędna w nowoczesnym świecie. Umożliwia synchronizację stanów magazynowych oraz zamówień, co jest niezwykle pomocne w codziennej działalności biznesowej. Skonfigurowanie automatycznego eksportu oferty do sklepu internetowego oraz importu zamówień z e-sklepu to działania, które z pewnością przyspieszą procesy sprzedażowe.
W obszarze analizy i optymalizacji sprzedaży Comarch ERP Optima oferuje zaawansowane narzędzia do tworzenia raportów sprzedażowych. Umożliwiają one analizowanie wartości sprzedaży w ujęciu kontrahentów czy towarów. Dashboardy i kluczowe wskaźniki efektywności pozwala na bieżąco monitorować wyniki sprzedażowe. Warto także pamiętać, że automatyzacja procesów sprzedażowych, w tym konfiguracja automatycznych przepływów pracy oraz integracja z modułem CRM, może znacząco zwiększyć efektywność działań sprzedażowych. Bezpieczeństwo i kontrola dostępu to kluczowe aspekty, które powinny być uwzględnione w procesie konfiguracji. Dbanie o szczegółowe uprawnienia użytkowników oraz regularne kopie zapasowe danych sprzedażowych to działania, które z pewnością przyczynią się do ochrony danych Twojej firmy. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.